Witam serdecznie, ja jestem Agnes, a wy oglądacie Assassin's Creed Shadows. Potoczą się głowy. Odbudowa. Wyzdrowiała i pełna zapału ze względu na nowy cel Naoe postanawia zbudować kryjówkę, z której będzie mogła planować swą zemstę. No, tym razem było to dość dziwne, muszę przyznać. Kakurega! Ja tylko spaceruję. Proszę mnie nie bić. Drewniany korytarz. O, można coś kupić, nie? Może już śpią. W sumie. O, dzień dobry. Piesku. Biały pies Akita.
I'm happy to see you too.
Słodziaki. Nie słyszałam jakichś dzieci? Moich pieseczków?
Welcome.
Chyba nie. Amagasaki i Aruki Murabiego? Czuję, że ja tu wejść nie mogę, co? O, tam nie mogę wejść pewnie. Dalej, tu jeszcze jest taka możliwość.
Welcome. I bring items across the four seas.
Zobaczmy. Albo sprzedajmy. Możemy. Dobrze, a sprzedaj. Cenne obiekty. Na razie chyba tyle.
I will come back another time.
We appreciate your patronage.
Trochę pieniążka zdobytego. Tu oczywiście na, zam na zamku dopiero mamy pewnie punkt.
A no tak, bo my tu przecież byliśmy. My jesteśmy z tej strony. Odblokuj. To przynajmniej tutaj będziemy mieć szybką podróż. Ale chyba nie wiem, czy my potrzebujemy do naszej... A sprawdźmy. Kryjówki się udać. Wow. Uzupełnijmy zapasy. No tak, tu są zlecenia. Nie możemy uzupełnić zwiadowców. Strasznie tu ciemno. O, kolejny piesek. Cześć. A tego już chyba znamy.
You are a friendly thing.
Chociaż w sumie Akitę ogólnie znamy, bo już tutaj nie pierwszy raz się pojawia. No nie, to tylko jest magazyn, zlecenia. A nie widzę opcji, żeby zarządzać jakoś super naszą siedzibą. Dobra, ale to już zrobiliśmy, więc niech będzie, że zaakceptowane, żeby były wszystkie. Na pewno się nie dodatkowych, nie?
What's this?
To nie będę otwierać magazynu. Po prostu lećmy do zadania. Te w sumie to jest biały Akita.
Welcome.
A jeszcze momencik. Mieliśmy tutaj pytajniczek. On jest tu. Co? Gdzie? Tamtą stronę. Można przejść bokiem, czy zaraz będą nas atakować? Chyba się da. Sakaya. Amagasaki. Chyba wystarczy teraz tylko już iść do zadanka. To pięknie jest. Pięknie, cudownie.
Nie ma tu kogoś jeszcze ciekawego. Można z kimś pogadać albo coś. Byłoby całkiem fajnie. Ach, widoczki. Nie wiem w sumie, czy podjeżdżać, jak tutaj mamy naprawdę już niedaleko. Cześć, piesku. A dobra. Przez pola teraz. Przez pola, lasy, łąki. Przejedźmy sobie prędko.
Easy.
O! Teraz się zastanawiam, czy ja chcę tutaj wejść. Żeby przypadkiem mnie nie wyrzuciło do kolejnej naszej drugiej głównej postaci. Na wypadek myślę, że zapiszę. Najwyżej wrócimy do tego zadania później. No dobra, sprawdźmy to.
I had hoped we'd meet again. You've been through a lot. Your time in Animus Ego was meant to weaken you. A drip feed of memories to subdue you and to invade your senses. The others before you called it a bleeding effect. And when it has hollowed you out from within, she will claim you. But you're learning how to counteract it. You see the faint glimmers on the darkened path before you. Naoe and Yasuke are long gone from this world. But in these memories, their will to fight burns as a flame. I must go. Find me again.
Systemy Animusa dostępne. Stabilizuj anomalie i zdobywaj fragmenty danych. Okej. No dobrze, tego się nie spodziewałam. Mieliśmy rozmowę z przewodniczką. Pogadajmy.
Ano, Kyonyo.
Ah, she returns. With news, I hope.
Wada Koretake is at Amagasaki Castle.
And what about Mitsumune?
His people are exhausted and hungry, but they will fight.
You may as well sacrifice them. There must be a peaceful solution.
You confused me for my father, Yaya. I never wanted peace. Not until we take back what's ours. Not until Wada Koretake is dead! Naoe, are you ready to finish what we started?
Jestem gotowa do walki.
I am ready. Wada Koretake must die.
I will not go to war for you. I will go to make sure you don't get Mitsumune killed.
We attack at nightfall then. His stronghold will be less defended.
Ready your blades. Send word to Nunobiki Falls. We march to Amagasaki Castle!
He's not here. I hope Mitsumune came to his senses.
Maybe not.
Yaya! I did not expect you.
She retired for a time to the forest to commune with the birds.
I came to show Kyonyo which end of his naginata is the pointy one.
I considered giving up. But we are here because of her.
It is not too late to turn back.
Promise me, Plum. She's just a child. No! Let them suffer. Let them die in pain.
No, we fight.
My brave Sohei! Oda Nobunaga has brought us to the edge of extinction! Wada Koretake threatens to push us over! Tonight, we end the destruction!
We succeed, or we die fighting!
There he is. Vengeance is close, Chichue. Tetsuo, I must stop the shooters or Kyonyo's monks will die.
O, teraz. Chciałam poczekać, aż nie będzie możliwe skrytobójstwo. Dużo ich tu. Ale w końcu to jest poważna walka. Wojna. No prawie, może z tą wojną trochę przesadziłam. Tu by się przydał rzut
Leave Wada Koretake to me!
automatyczny, ale jeszcze go nie odblokowałam. To tak powoli. Masz. Tu jeszcze. Oj, zacięłam się. Aj! Tu jeszcze się ukryłeś. Ukryłeś. Ciężko powiedzieć, że on się ukrywa. Jak mi się tutaj Naoe zamachnie, to... O właśnie. Jeszcze zadaję cios, mimo że w sumie nie ma komu. A tutaj się ukrywa. Teraz tego w ogóle nie widzę. Mam jeszcze coś. Dobra. Bo będzie... To nas strzelał. Nie lubimy, jak strzelają. Panie strzelec! Czy pani? W sumie nie wiem.
What? I will cut you in two.
Dobrze trafiłam. To jest pan. Leż, nie wstawaj. Do widzenia. Tu możemy iść. Dobra.
Pamiętać o używaniu naszej linki z hakiem. Narzędzia. No. Akurat narzędzi tutaj nie używam, może to błąd. Nie skoczyć na nich? Nie. A tak? Nie możemy też ich ściągnąć z krawędzi. Może kiedyś ta możliwość będzie. Na razie jest niedostępna. Trochę tak niewygodnie się walczy. Przy czym się gdzieś zacina. Ta walka tak trochę tutaj utrudniona. Do widzenia panu. Prosimy coś lepszego. Bo kogoś lepszego, no. Dzień dobry. Ładnie to tak skopa kogoś. Bardzo niemiły. Nie ma mnie. A jestem. Spadaj.
Now to stop the shooters on the other side.
Dobra. Nie była to y, najlepsza, najbardziej efektowna walka. Ale okej. Oni są niedaleko. No wskakuj. Nie obijaj się, moja droga. Zaciąłeś się, kolego? Ale potem się już niestety naprawił. A, nie bardzo te noże mają zasięg. Niestety. Niepotrzebnie tylko zmarnowałam. Siemandero, trzy dwa zero, pa. Dobra, oni się tutaj biją, a... Nie, niepotrzebnie tędy przeszłam. Mam iść tam. Dobra, moi mili. Cześć. Oż ty. Ta kobietę tak atakować? Z broni palnej? Zero kultury.
Now it's safe for the monks to push ahead. And for me to find Wada Koretake.
A nie macie jakiegoś jedzonka dla mnie?
Może pan? Akurat pieniędzy w tej chwili nie potrzebuję. Znowu są narzędzia, a nie ma żadnego jedzenia do uzupełnienia.
There's someone out there. You won't get away.
Co to robi? Aha. Nie dwa. A jedzonko? Nie ma jedzonka. Szkoda. No dobrze, bo ja znowu... Chociaż w sumie szukam jedzenia, więc to nie jest tak, że sobie spaceruję bez sensu. Ale chyba nic tu nie znajdę. Nie wiem, dlaczego tyle narzędzi jest a nie, do uzupełnienia, a nie ma właśnie żadnych racji żywnościowych. Co wy o tym sądzicie?
Possible threat?
Oj. Czy ja weszłam gdzieś, gdzie nie powinnam? Pewnie tak. Z wszystkich stron? Uciekaj, moja miła. Może chodźmy tu. Jeszcze tu jest Wada Koretake. A jak gdyby jest jakimiś
Letting you live was a mistake. A mistake I won't repeat.
czynnym.
No, you'll be dead.
A tu jest Łada.
Bold words. They will be your last.
Nie, Łada jest... Nie ten. Ja na kogoś innego spojrzałam. Łada jest tu. Bo widać, że jest największym takim bossem typową. Dużym mężczyzną. Jakkolwiek to brzmi. Auć.
Where is the box? Where? You cut open my father. You left him to suffer, to die in pain!
It's what you and your kind deserve.
Ah!
My father taught me to survive. And every day since, I have thought of only one thing. Making you suffer. Wait! Stop!
Mitsumune!
This is for every soul Oda Nobunaga burned alive after they surrendered and were promised peace!
No! This is Oda Nobunaga's way, not ours!
You give us blades. You tell us to defend the temple with our lives. Then you sign peace treaties with demons! Abandon us to slaughter! And right when I am on the edge of despair, you send her. Tell them these men don't deserve to live.
Już naprawdę dużo przelaliśmy tej krwi dzisiejszej nocy. Sprawiedliwości musi stać się zadość, zabicie ich to żadna sprawiedliwość. Myślę, że ta odpowiedź będzie dobra w tej sytuacji.
The fight is over, Mitsumune. Killing these men accomplishes nothing.
She is right. These men deserve forgiveness, as we all do. You too, Naoe. This is your doing.
Let these men go.
You said you were ready for blood. The veins of my people opened for you. I hope it was worth it.
How did you feel when your father disowned you?
Lost.
When my father died, there was a moment when it felt like he was everywhere, all around me. The next moment, he was nowhere. I felt devoured by emptiness. I thought killing Wada Koretake would fill it. These men are dead because of me.
No, because of Oda Nobunaga.
Maybe. Maybe this fight should be my own.
One of my duties as abbot is to entrust our sacred artifacts to those who need them most. Shinran gave hope to thousands upon thousands. Despite what you feel now, Naoe, we are still breathing. There is still hope. That is what fills the emptiness.
Thank you. I hope you and your father can one day forgive each other.